Cześć, tu Adam.
I Jan.
A razem jesteśmy?
Na pełnej.
I teraz będzie odcinek Beauty.
Właśnie, że nie. Urodzinowy odcinek dla Adama. Podłożyłem ci zły scenariusz.
Co?
Tak, grubasku.
Pamiętałeś?
Tak, zamknij teraz oczka zmruż.
Oj, dobra, dobra, zaufam ci.
Możesz otworzyć?
No coś pachnie? Co to jest?
To jest? Happy birthday!
Pycha pita!
Tak, wszystkiego najlepszego, Adam.
<laughs> A, fajne, pamiętałeś! Wow. No i co teraz?
No, zajadaj.
Jak zajadaj? A to są
Nie, żartuję. Możesz pomyśleć sobie jedno życzenie. I musisz zdmuchnąć świeczki.
Aha, tylko... Bo jest problem, wiesz?
Mhm.
Ja od małego, ja nie umiem dmuchać.
A, rozumiem. No i coś wymyślimy, ale mamy mało czasu, zanim świeczki spalą się do końca. Więc lepiej szybko pomyślmy życzenie i ruszajmy.
Jaki to youtuber?
Serdeczne życzenia dla ciebie, Adamie, cygan boju, kurwa, rozumiesz?
Adasiu, wszystkiego najlepszego, życzę Ci szczęścia oczywiście jak zawsze, no bo wiadomo, na Titanicu mieli zdrowie i pieniądze i wszystkiego dobrego.
Adamie, drogi przyjacielu, wszystkiego najlepszego, żeby twoje marzenia się wszystkie spełniły, dużo zdrówka, dużo szczęścia i czego tam sobie zapragniesz.
Cześć Adam, słyszałem, że masz dzisiaj urodziny, więc chciałbym ci złożyć serdeczne życzenia z tej okazji i życzyć ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłości.
W ogóle dużo zdrowia, życzę fajnych prezentów, no i do zobaczenia.
O, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
O, to jest to chyba twoja kraina marzeń. Potrafię biegać.
Co teraz?
Nie wiem, ale musimy się stąd wydostać, bo wszyscy zobaczą twoje marzenia i nigdy się nie spełnią.
Nie może tak być. Ale fajne marzenia mam, co?
No tak jest, to jest skaszenione trochę, no.
No jak, no?
Te delfiny.
No, ja chciałem kiedyś z delfinami pływać i tak robić pi, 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 jak one, tak. To.
To pojedź do Darłowa, nie boję się, że cię wykorzystają.
O Jezu, znowu zaczynasz. Idź. Co tak kaszlesz, chodź.
O, ale to o, wyścigówki super masz.
A, to jest moje marzenie, że chcę wyścigówą tak jeździć na torze, z autami, tak, i wiesz, driftować.
Tak jak bezdomni u Kwit Lovers. To słuchaj, przebierz się za bezdomnego i oni ci zafundują.
Co ty mówisz?
Nie bądź tak.
Ale przecież... Ach, Janek, Kwit Lovers nas oglądają, no. Dobra, chodź dalej.
A dalej. No, ja pod górę nie będę szedł.
O, a to nie, to jest szczyt góry.
No co to jest za dziad w kapturze?
Nie, ty jesteś dziad, to jest Grubson, ja na szczycie góry się chcę spotkać z nim.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Ale na juwenaliach mogłeś.
No ale na juwenaliach on stał na dole, no. Daj, i chodź, nigdy się nie spełnią moje marzenia.
No, musiałbyś się na...
Ty! Czekaj, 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 co ty?
Chętnie.
Co to jest?
Nasza przyjaciółka.
Zobacz, od Xiaoming, naszej koleżanki, od paczek z Chin. Xiao Miao, Jing Sao, fu, fu, fu.
Cześć Adam, jestem trochę spocony, ale jestem spoconym kasztanem. Chciałbym ci życzyć wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. No i powodzenia, wiadomo, z kanałem i ze wszystkim, czego sobie tylko zapragniesz. A ja idę zrobić sobie herbatę, taką na trawienie dobrą. Mam taką specjalną herbatkę na trawienie z anyżem, z miętą, z... Co cię to obchodzi? Najlepszego.
Ekipa remontowa. Adam, jakbyś miał mieć jedno takie największe życzenie, to co by to było?
Ojej.
Ale takie największe. Patrz, jak się nauczyłem.
Chciałem tak popływać z delfinami.
No ale coś realnego, no nie jesteś w Darłowie, człowieku.
Wiem! Chciałbym, żebyś zaśpiewał Darudę w wersji operowej.
Nie, tak się nie da, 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 da.
No widzisz, moje marzenia nigdy się nie spełnią.
Da, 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 da.
Halo, halo!
No, to jest!
Panowie! Panowie! Co to ma być?
Co ty robisz?
O!
Darłowo zdejmujesz ze ściany.
Ja próbuję vloga nagrywać, a wy jakieś... Co to ma być w ogóle? Co to za piosenka?
Vloga, człowieku, dwie ręce masz, zdrowy jesteś.
No.
Weź strój się przebierz, pomóż nam remonty robić.
Vloga.
Vloga.
<laughs>
Ej, ale chwila, to nie wy jesteście tymi od kebabów?
Jakimi od kebabów? Chyba ty jesteś od kebabów. No gdzie?
Nie wiem, od kebabu z takimi rękami brudnymi weź.
Nie no, jak vloga kocham, to wy macie te wszystkie piosenki o kepsach.
Słuchaj.
Dobrze, jak się przyznamy, to weźmiesz tamten strój i pomożesz nam robić remonty?
No, dobra, ale słuchajcie, całe przedszkole was słucha. Czy nagracie coś dla mojej małej kuzynki?
Po pierwsze tak. Jak ty masz na imię?
Ja? Tritsus.
Ten jesz?
Nie, człowiek Tritsus.
To ty ten kibelek okleiłeś folią aluminiową.
Oglądaliście mojego vloga!
Tak, jak Adam, szukaliśmy tego.
Jak kebaba na wynos zawinąć, to znalazłem właśnie ten filmik mi wyskoczył. Słuchaj, nieważne. Najważniejsze to, że tam jest strój dla ciebie, pójdziesz się przebrać i pomyślimy o tym wideo dla twojej kuzynki, co?
No dobra, panowie, dla kuzynki wszystko.
No. Tak.
Bo Adam, nauczyłeś się już dmuchać. Po chińsku, co prawda?
No. Xiao Miao, Jing Sao, fu, fu, fu.
No ale to zawsze dmuchanie, możesz spełniać swoje marzenia.
Słuchaj, to są najlepsze urodziny, jakie miałem. Chyba już nic mnie nie zaskoczy.
Ale mam dla ciebie coś jeszcze.
Nie.
Napis byr.
Nie. Mam dla ciebie, słuchaj, takie coś.
A co to jest?
Licznik subskrypcji. Jak wpada ci jakiś subskrybent, to sobie klikasz.
No dobra, czekaj, to może ja wypróbuję, co?
No jasne.
Tu jest, widzę na razie 0000, <laughs> ale to pewnie, że od teraz, nie?
Mhm.
Bo my mamy więcej subskrybentów.
Mhm.
Dobra.
No jak coś wpadnie, to musisz odświeżać, wiesz, i ten.
Aha, aha. To wiesz co, zerknę na licznik subskrypcji u nas.
Sorki na chwilę.
Dobra, to.
Jak wpadnie, to...
Mhm.
Dobra, ja muszę ten na chwilkę wyjść.
Mhm, dobra, ja będę liczył, wiesz, jak coś wpadnie.
Dobra.
Mhm.
Elo? Słuchaj, jakbyś mógł dać suba na pełnej z jakiegoś drugiego konta. No tam potrzebuję do tego, dla Adama. No dzięki. No i jak?
A wiesz, no nic nie O, czekaj! Jest jeden, <laughs> ale fajnie. <laughs> Ale są super urodziny, fajnie, mamy subskrybent wpadł.
No. Fajnie jest mieć urodzinki.
Dzięki.
No ja mam w lipcu jak coś.
Okej.
Ekipa remontowa. Ekstra! Nie no.
No.
Łap zawałek.
To jakiś slang? No.
Chłopie, weź ten obrazek Darłowa, powieś go lepiej, bo tak nie może być.
Ten obrazek jest obrzydliwy, a poza tym to jest ustka.
Słuchaj, to jest ulubiony obrazek Pawła. Tu dziurkę masz.
Dobra, weź dziurkę, nie dziurkę, daj mi to, to trzeba sposobem.
Dziurkę masz.
Ja to zrobię.
Słuchaj, bo jest... Adam ma dzisiaj urodziny. I ja pomyślałem, że zaprosimy Energika, żeby on mu, wiesz, coś tam zaśpiewał 100 lat. A Energika nie ma. Jakbyś ty mógł mu zaśpiewać, on się bardzo ucieszy.
Ale ja nie znam tekstu.
To śpiewaj 100 lat, 100 lat, 100 lat.
O, patrzcie, jak fajnie!
Cały...
Nigdy tak nie wisiało.
To la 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 la, sto la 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 la, sto la la, a jak jeszcze raz?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ja nie znam, ja już nie mogę.
Jeszcze... No.
Naprawdę. Nie mogłeś dać jem kebaba, to jest lepsze niż...
A,
Fajnie było, wow, super niespodzianka.
tak.
Naprawdę, Janek, dzięki, Titus, fajnie, dziękuję bardzo ci.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, w nowym, szczęśliwym roku i ogólnie remontów udanych.
Dzięki. No, fajnie, tak.
No i żebyś nie zapominał KKB dla mnie nigdy.
Ale nie, ja nie zapominam o KKB, to ty zawsze zapominasz o kefirze.
Ale ty za to zapominasz o BHP. <laughs>
Dobra, panowie, nie rozumiem waszych żartów, ale co z tym nagraniem?
Tetris.
Zaśpiewasz kebaba?
Tetris. Adam, prezent już masz, ale nie byłoby urodzin bez dobrej, urodzinowej muzyczki.
O, dawaj to, ja chcę tańczyć.
Twoi ulubioni youtuberzy zaśpiewali dla ciebie JPPPP.
Szaleństwo!
Dzięki właśnie temu, że masz urodziny, no to właśnie dzięki temu, rozumiesz, poznałem tą pieśń. No i
Je, P, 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 P.
Je, P, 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 P.
Je, P, P.
Je, P, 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 P.
Je, P, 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 P. Je, P, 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 P.
Je, P, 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 P. Je, P, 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 P. A Bremby robo bom bom bring dancing way whoa.
No. Także twoje zdrowie. Pewnie to zjebałem, ale tam.
Ojej, aż się wzruszyłem, to jest takie piękne. Dziękuję.
No, powiem wam jeszcze, że to nie koniec urodzin Adama.
Ojej, mi jest tak dobrze już, że naprawdę nie wiem, co zrobić.
Słuchajcie, możecie teraz w komentarzach pod filmem składać Adamowi życzenia urodzinowe, a ode mnie jeszcze taki, wiesz, wisienek na torcie. Zadzwoniłem, pogadałem z kim trzeba i słuchaj, król powrócił na twoje urodziny.
Król powrócił?
Tak.
Król.
Wielki powrót Cygan Boja w urodzinowej piosence dla Adama.
Nie. Wow.
A was zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza z urodzinowymi życzeniami dla Adama, a także subskrypcji i do zobaczenia.
Oszaleję!
Jaki to youtuber?
Ore, ore. Ore, ore. Pytam cię, co mi dasz, drobne swoje. Posprawdzaj swoją kieszonkę, albo idź. Ore, dla mnie buty, dla ciebie baj. Ty mi grosza, ja śpiew ci dam. Cygańskie spojrzenie i harmonii brzmienie, dzień za dniem. Ore, daj pieniążek, najlepiej trzy. Zamigocą zęby mi w mig. Tramwaj numer 10 pędzi na Służewiec. O.